Hej, czołem. Chciałem Ci pokazać fajną funkcjonalność, którą zrobiłem na stronie jednego z klientów, oczywiście w WEBLUCY. Działa to w taki sposób, że jeżeli jest data ustawiona nadchodzącego webinaru, to włącza się na tej stronie internetowej fajna informacja na temat tego, kiedy ten webinar jest. I już pokazuję, jak to działa i jak to zrobić u siebie na stronie. Więc tak wygląda strona klienta, jeżeli nie ma webinaru. Jeżeli jest webinar, to wystarczy tutaj, jeżeli powiedzmy mamy nadchodzący webinar, to wystarczy tutaj ustalić datę tego webinaru. Powiedzmy, że to będzie 23, 18:30. Zapisujemy i w tym momencie, jak już ktoś wejdzie na stronę, to już tutaj pojawi się informacja odnośnie webinaru. Jeżeli ktoś kliknie, czyli jest ustawiona ta data, którą tam ustawiliśmy, czyli w jednym miejscu tylko ustawiamy datę nadchodzącego webinaru i już wszystko się dalej samo dzieje. Więc uruchamia się taka podstrona, w której jest licznik do tej daty webinaru i tu jest też formularz, do którego od razu wpadają dane klientów, którzy się na ten webinar zapiszą, ale też z informacją w tym formularzu, kiedy data takiego wydarzenia jest. Ja tutaj pokażę, to jest tutaj ten formularz, czyli widzicie, że to jest data następnego webinaru i godzina. Oczywiście to jest z poprzednich testów, jak się zapisywałem, teraz się już nie będę zapisywał. I teraz jak zrobić, żeby <clears throat> coś takiego mieć u siebie na swojej stronie internetowej? Wystarczy tutaj na górze dodać dodatkową belkę menu, a w niej po prostu tekst i kawałek kodu HTML. Ten kawałek kodu HTML wstawię Wam w opisie pod tym wideo. I ten kawałek kodu HTML to jest po prostu ta data do wyświetlenia, plus przycisk przekierowujący na podstronę, która jest webinar. I oczywiście taką podstronę webinar trzeba sobie zrobić. I na tej podstronie znowu mamy kawałek kodu HTML, w którym znowu mamy tylko i wyłącznie tą informację odnośnie tego, kiedy jest ten najbliższy webinar i licznik, który jest standardowym licznikiem, standardowym widgetem, który wstawiacie na stronie tutaj z tego miejsca. Ostatnią rzeczą, którą trzeba dodać, to jest kod, który będzie obsługiwał całą logikę. Ten kod wstawia się tutaj w sekcji niestandardowe kody, body i to jest tak naprawdę ten kawałek kodu, który obsługuje nam całą logikę, czyli jak sobie ustawimy tutaj datę, to wszystkie te miejsca, w których ta data powinna się zmienić i ten licznik, od kiedy się to powinno odliczać, co się powinno wyświetlać, co się nie powinno wyświetlać, to wszystko jest tutaj obsługiwane. Więc ten kod też wstawiam Wam pod spodem w opisie tego wideo.